Adam Soldaev przed galą XTB KSW Koloseum 2. Witam serdecznie.
A ty takie pierwszeństwo masz, że tu wszyscy i ty się witasz?
No i tak widzisz, tak wyszło.
Inne Witamy, witamy.
Witamy serdecznie.
Co jeszcze raz powtórzysz, przepraszam cię.
Nie było pytania na razie. Przywitaliśmy, ale
Bo tak jak ty zacząłeś, to kłótnia była i nagle ty zaczynasz, to tak myślę, kurde, co za...
bo po Mariuszu przejąłem, że zawsze wiesz, zawsze zaczynamy, więc tak wyszło.
Dobra, witam.
Powiedz, jak emocje przed tą galą, no bo mimo wszystko to nie jest zwykła gala. Widzieliśmy, że 6 lat temu sam byłeś na trybunach, teraz będziesz w klatce. Jest to jakieś takie wyróżnienie dla ciebie?
Oczywiście, że jest wyróżnienie. Tak, wyróżnienie... Słuchaj, no na pewno to jest wyróżnienie, ale to naprawdę emocje, wszystko, wiesz, to, że ja walczę na Narodowym, taki duży stadion, taka gala z takimi bohaterami, wiesz, i jeszcze z takim rywalem, to wszystko naprawdę to jest coś, do czego dążyłem, ale nie wiedziałem, że tak szybko przyjdzie. Więc dziękuję wszystko Bogu, ale naprawdę jestem podekscytowany i naładowany taką dobrą, mocną energią przed tą galą.
No spytam, bo duża szansa jest według kibiców, według bukmacherów, że wasza walka potrwa na pełnym dystansie, ale w razie gdyby nie, to pieniądze idą też do twojego klubowego kolegi na pomoc Poli Omielańczuk.
Tak jest, więc postaram się jakoś Danielowi pomóc. Chciałbym zrobić to, co jeszcze nikt nie zrobił z Rudkiem, czyli wcześniej skończyć tą walkę. Oczywiście nie duszeniami, a kto wie, może duszenie też wejdzie, czekaj, kto wie, ale chciałbym zrobić coś, żeby te 10 tysięcy poszło właśnie w stronę.
Jak w pierwszej rundzie to 20.
Tak?
No za pierwszą rundę chyba drugie 10 jest.
Musisz zmienić teraz plan treningowy.
Kurde, no słuchaj, no ja tego nie zobaczyłem, jakbym wcześniej tego zobaczył, no to dobra, no to myślę, że i tak oni będą uważać w pierwszej rundzie, więc jeszcze mocniej niech uważają. <laughs>
Większość ludzi mówi, że nie masz nic do stracenia w tej walce, natomiast twój trener uważa, że masz bardzo dużo do stracenia. Jaka jest twoja optyka?
Oczywiście większość ludzi mówi, że nie mam nic do stracenia przez to, co mam do zyskania. Jak pokonam jednego z najlepszych, no to sam jestem jednym z najlepszych, ale to słuchajcie, no ja nie jestem w tym sporcie pierwszy rok, przeszedłem jakąś drogę, więc dużo mam do stracenia, ale ja o tym nie myślę, ja bardziej myślę o tym, co mam do zyskania i to siedzi u mnie w głowie, nieważne co. Każda przegrana daje dużo do stracenia, może w oczach ludzi nie, ale jako zawodnik, jak ktoś walczy, to ja nawet nie, próbuję nie myśleć o takich rzeczach. O.
No właśnie, myślisz, że do zyskania to jest walka o pas, no bo nie da się ukryć, że walczysz, że z numerem 2 w rankingu, przed nim jest tylko mistrz i tymczasowy mistrz. Czy myślisz, że ta walka to jest taki nieoficjalny eliminator?
Eliminator nie wiem, ale na pewno do zyskania jest właśnie walka o pas. No też tak wiesz, no trudno jest zaglądać w przyszłość, nie wiedząc, co będzie jutro, więc poczekajmy jeszcze z tym, poczekajmy i zobaczymy.
No właśnie, mówi, że poczekajmy, zobaczymy, ale tak też o tym wspomniałeś. Jest to pewne wyróżnienie. Sam powiedziałeś, że nie spodziewałeś się, że tak szybko to wyróżnienie przyjdzie. Kiedy dowiedziałeś się, że ta walka jest bardzo możliwa, że możesz wystąpić, taka pierwsza myśl, jaka przyszła ci do głowy, kiedy zaproponowano ci pojedynek na stadionie.
Ja powiedziałem, wchodzę w to, wchodzę od razu. Ogólnie ja się dowiedziałem od koniec chyba stycznia, bo dowiedziałem się o tej walce ogólnie. I jak wtedy już, bo ja poszedłem rozmawiać, żeby w marcu zawalczyć przed Ramadanem, no ale jak on odmówił, bo chodziły słuchy, że będzie stadion, ja mówię od razu stadion, on mówi, że no chciałbym, żeby stadion, ja mówię, wchodzę w to, dobra, jedziemy to. I kolejne pytanie, kto rywal? I Rutek, powiedziałem, on jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, lepiej trafić nie mogłem.
Ja dzisiaj z okazji tego, że obchodzimy Dzień Dziecka, zamierzam pytać wszystkich o to, kim chciałeś być, jak byłeś dzieckiem i ulubiona potrawa z dzieciństwa.
Kim chciałem być? No dużo, dużo rzeczy jest, w sensie myślałem o kosmosie, nadal bardzo mnie jara kosmos. Chciałem być kosmonautem, chciałem być aktorem, chciałem być topowym właśnie sportowcem, w sensie topowym to mi chodzi o światowy, ale tak większość uwagi to kosmonauta i aktor.
To teraz nie pozostaje ci nic innego, jak dawać kosmiczne walki. Myślę, to może tak wtedy to się wszystko jakoś razem się tu powiąże. Ta kosmiczna walka pierwsza może być na przykład na stadionie. Mówisz, że cieszyłeś się z tego, że to będzie Rutek, ale też z drugiej strony no chyba jest ta świadomość tego, że to rzeczywiście bardzo poważne wyzwanie i że tutaj jego akurat będzie ciężko czymkolwiek zaskoczyć.
Oczywiście, oczywiście, dlatego ta walka mnie tak cieszy, bo to w oczach wszystkich jestem underdogiem. To pokazuje, jaki poziom ma Rutek i chcę to udowodnić, że nie jestem takim underdogiem, jak ludzie myślą. I to też daje kolejny power, o, można powiedzieć.
Żałujesz, że KSW nie zrobiło konferencji przed tą galą, no bo ty już na poprzedniej, gdzie nie walczyłeś, ale była konferencja, to gdzieś tam dobrze się odnajdywałeś w tym klimacie.
Trochę tak, miałem nadzieję, ja zapytałem, czy konferencje będą, ale nie przez to, że ja sam chciałem gadać, tylko po prostu te konferencje pomagają połączyć widzów z zawodnikami. Na przykład ta konfrontacja teraz to robi Dominik, bardzo fajne, bo wtedy się dowiadujesz czegoś więcej o zawodniku niż tylko jaki styl ma, jak przygotowania robi, bo tak, i czy wie, jak wygląda tygrys.
I czy wie, jak wygląda tygrys?
Ja już wiem.
<laughs> Wiesz, takie rzeczy myślę, że przyciągają jednak fanów. Ja sam jako byłem fanem KSW, to zawsze oglądałem te konferencje, bo były konferencje wcześniej w KSW, nie ukrywajmy tego. Zawsze jeździłem tam w pubie pod Marriottem, zawsze była konferencja na przykład, to tam jeździłem, wiesz, oglądałem na YouTubie, więc też chciałem takim czymś uczestniczyć. Szkoda, że nie było, ale myślę, że na tym galę nie straci.
Jesteś, Adam, częstym bywalcem na galach freakowych. W ostatnim czasie jedna z nich ma bardzo duże problemy. Co uważasz na ten temat?
Uważam, że na razie jest stadion, więc skupmy się na stadionie. To wszystko.
No to może jeszcze ty chcesz coś powiedzieć, może chcesz zaprosić jeszcze kibiców, żeby kupili bilety, no bo jeszcze kompletu nie ma, a...
No na pewno, na pewno zapraszam. Ja właśnie sam trzymam bilety, które dostałem. Sprawdzałem, czy są fajne, są fajne, więc nie będę miał żadnych problemów z Darkiem, ale
Ty też musisz mieć bilety?
no, ja potrzebuję, wiesz, po walce, żeby usiąść i oglądać, nie? To, że ja mam najlepsze miejsce w czasie walki, to nie oznacza, że po walce bym nie chciał oglądać. A tak, to zapraszam wszystkich, zapraszam. Myślę, że taka okazja nie szybko się powtórzy, żeby zobaczyć stadion, sam stadion i naprawdę, jeśli ktoś nie był na stadionie, ja byłem, to jest coś niesamowitego, naprawdę, trzeba tam przyjść.
A myślisz, że będzie to 50 tysięcy? Że pęknie ta liczba?
Myślę, że już jest 50, szczerze, bo organizacja też musi, te bilety, które oni ogłaszają, to są tylko sprzedane, a one muszą też na przykład wam rozdawać, nie? Więc 50 tysięcy na pewno będzie, czy więcej? Zobaczymy.
To jeszcze na koniec pytam tylko, jak ci się podoba ta narracja Koloseum, walki gladiatorów, te wasze zdjęcia w zbrojach, no bo to chyba robi też taki fajny klimat do tej walki.
Fajne, fajne, bardzo fajne, tym bardziej, że ja lubię takie klimaty. Zawsze też pamiętaj, że chciałem być aktorem i mam to możliwość być gladiatorem, więc wiesz, jedno z drugim trzeba połączyć. Mam nadzieję, że będę, wiesz, tym, który wyjdzie z głową w ręku, a nie moja głowa będzie gdzieś w ręku.
I Wojek pokaże tam kciuk w górę.
Tak jest. <laughs> Ja tak spojrzę się, powiem, hop. <laughs> Więc mam nadzieję, że liczę to na to, jak Bóg da.
Jeszcze wracając do tego aktorstwa, to mówią, że jak wchodzisz do klatki KSW, to wyglądasz jak milion dolarów, więc bardzo to pasuje jak do aktora.
Chciałbym mieć milion dolarów niż wyglądać. Byłoby o wiele lepiej.
A czy narzekałeś trochę, że cię nie było właśnie w tym klipie reklamującym galę Koloseum?
A jaki tam klip był?
Muzyczny.
A nie, mnie muzyka nie jara kompletnie, tym bardziej, że u nas w religii to jest tak bardziej zabronione, więc tak nie mam z tym w ogóle problemów. Aczkolwiek było coś, gdzie nie byłem i troszeczkę mówiłem, że szkoda, ale już nie pamiętam co. Ale myślę, że tak to byłem chyba wszędzie.
No i będziesz na Koloseum.
No i no najważniejsze, będę na Koloseum, to jest najważniejsze. Ale bardzo mi się podobało to, że Dzień z Zawodnikiem był. To było bardzo fajne.
A to jeszcze ja...
Ale nie jadłem ani razu. Na filmiku przynajmniej. Słuchaj, ja naprawdę, ja mam TikTok, jak oglądam, bo ja zazwyczaj, wiesz, jak idę spać, no to oglądam sobie TikToków. To cały czas jedzenie mi się wyświetla, jedzenie. Ja nie mogę się doczekać momentu, kiedy wejdę na wagę, zejdę i wiesz, o, oczywiście tam też trzeba pilnować, co jesz, ale możesz się najeść, przynajmniej żołądek może być pełny, a nie, że półpusty chodzisz i głodujesz. Ja naprawdę, ja ogólnie powiedziałem tam, De Fries jest w ciężkiej, nikt go nie może pokonać, zapaśniczo bardzo mocny. Może przytyć, tam pójść, zobaczyć, jak tam jest, wiesz o co chodzi. <laughs> Zobaczymy jeszcze.
To ja jeszcze tylko dopytam na koniec może, bo mówiłeś tutaj o religii. Jak idzie przekonywanie Mansura, żeby wrócił do klatki?
Nie, już tam nie ma przekonywania, ale tak, tam to już nie ma co się starać. No to wszystko, nie ma co się starać.
No to tą smutną informacją skończymy w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Szczęśliwą informacją trzeba zawsze kończyć. Bukmacherzy, nie stawiajcie na mnie. <laughs>